Siemano, widzowie. Dzisiaj powiem wam od czegoś bardzo ja się cieszyłam. Mam już skończony research na tego Gorbiego, no i teraz mogłam go sobie kupić. Nie, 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 poczekajcie, ja mam skina. No i bardzo fajny jest ten skin, bo mi się bardzo podoba mi ten skin, ale dzisiaj będziemy zbierać na Pippin, bo on jest rozpraszatorem, ale szkoda, że nie na Basi, bo ona jest eventową postacią. Ale dzisiaj będziemy robić na niego mastery. Może oni się nie skapnią, że ja mam takie słabe trinkety. <laughs> Tak. Ja nie chcę. A. No, bo niedługo są święta. <coughs> Ale ja chcę, żeby był halloweenowy update. Mi się to podoba. Jego animation. Ech, dzisiaj mam taki katar, że aż nie wiem, ale ja dzisiaj nie będę grać. Jeżeli jak ja umrę, no to będę grać nim, ale dzisiaj gramy Tiszą. Bo ja mam skończone na nią mastery. Ale będziemy grać tymi trinketami, bo... A, bo tymi trinketami. Po prostu te trinket nie są aż takie słabe, ale to są tylko na kapsuły. A ta Eclipse, ja kiedyś, no że jak ja zatrzymałam filmik przez przypadek, no to sobie uzbierałam na niego. Nie zostałam teleportowana, no i jeszcze mam na Eclipse dużo, ale my zbieramy na Pipy. Sorry, ja mam taki kaszel, bo że Jezu, co się ze mną dzieje? Dobra, muszę sobie zakasnąć, więc ja zatrzymam filmik. Teraz już sobie zaklasznęłam. Teraz dołączamy się do tego rana, bo ja chcę im pomóc. Gorby Hunt to jest.
Ale ile tam jest Rogerów, matko jedyna. Czekaj. <laughs> Dobra, zaraz będziemy w windzie. Dobra, jesteśmy już w windzie. No i... Ale... Jezu. Oni nie wiedzą, że ja mam Gorfiego, ale ja nie mam Bobetty. Ona mi się bardzo podoba. Ale dlaczego ta Bobetta nie ma trinketów? Co się z nią dzieje? Sorry, bo Bobetta mnie zgriftowała. Dobra. A to jest zamieniony? Nie. Nie chcę. No muszę zrobić Mastery, czyli mam już Gorbiego. Jutro mamy, albo może robimy solo rana. Dobra. Może sprawdzimy, co jest na tych free play mode. No bo tam się dzieją dziwne rzeczy. Sprawdziłam se dookoła, se sprawdziłam, no i tutaj nie było dziwnych rzeczy. Dobra. Co ja mam robić? <laughs> Ale w ogóle już tego z tych skinów już nie będzie. Bo jest już za tych. Widzicie? Sekund. Wybieram się za ciszę. Sorry, ja mówię ciszę. <laughs> Jezu, ja mam dzisiaj zły humor jakiś. Siusiu majtek. Wow. Ja to powiedziała do mnie? Czy nie? Dobra. Gdzie mam wybrać jakiś rad? Nie chcę mi się pisać, że szukam drużyny, albo może znajdę jakiś rad. Dobra, znalazłam drużynę se. Będę szukać Pipyn, bo bardzo go kocham.
Ach, Gorby się spóźnił. <laughs> Niepotrzebne mi są kapsułki z tym researchem. Albo może jest? No bo <laughs> Tisha. Tisha zniknę. A, jest Tisha. Trzeba wybrać sobie boost na bieganie, na bieganie. A, wybiorę sobie boost na bieganie. Teraz jestem gotowa. Albo może przejdę do jakiegoś piętra. Bo Tisha jest bardzo szybka. Zaraz będziemy tu speedrunować. Jest. Nie, to moja maszyna. Dawaj. Distraktuję Tiszę. No ja tam, no daj mi maszyny. Daj mi. Halo. Ja. Mogę? Mogę. Mogę? No ja nie mam co naprawić. Albo może będę AFK, co? Ja będę takim siusiu majtek, ale AFK. Bijemy. Tu dance jeszcze idzie. Dawaj, Poppy. Dużo osób grają z masterowane. Z tych masterowanych postaci. Pepu, naprawdę? Masz jedno życie przez jakąś Poppy? Jest. Poppy! Proszę, ja chcę pipy na szóstym piętrze. Bo mamy oba pipy. Bandaż! Naprawdę, Jatta zabrała!
Naprawdę Jatta zabrała bandaż? Jest! Dance powiedziała. No co za Jatta! O. Chyba muszę uciekać, chyba muszę uciekać, chyba muszę uciekać. Dobra, zaraz będzie. No, przez Jattę Pepel zginął. Dobra, poczekam, aż będzie winda. Dobra. Mamy. No i przez Jattę Pipel zginął, no. Co za głupia Jatta. Eclipse! Potrzebuję researchu. Nie na Kozmo, ja chcę Eclipse. Kocham ty. Au, no wreszcie mogę coś naprawić. Wreszcie mogę coś naprawić. Jest, co ona tak mówi? Au, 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 au. Dobra, prosto 150 razy. Słyszycie to? <laughs> Dawaj mi. Dobra, jeżeli jak mnie zobaczyło, no to mam research. Jestem szybsza. Dobra. Jesteśmy na piętrze czwartym, ale mam już 12, 30. Jezu, jak to szybko leci materiału. Pipil, przyspieszonko. Nie. Film, przyspieszonko. Kto zginął? No to kto minął? No i tak już ktoś naprawił maszynę, zaraz będzie winda, więc. Dobra, mamy kosmiczne piętro.
To jest prater. O, kocham te gumy kulki. O, kolejne gumy kulki. Biorę te gumy kulki. Dobra, teraz mam mój zespół kulkowy. Zostaw. Bandaż. Nie. To teraz im zabiorę. <laughs> Jakie to było złe, ale dosyć fajne. Dobra, zaczekajmy, zrobię maszynę, bo zostały tylko jeszcze dwa. No i Shelly jest na dodatek! Ale i tak potrzebuję researchu, no i Dandy nam sprzedał Metik. Dobra, gdzie jest mój ukochany research? Muszę to... Dobra, jestem szybsza z nią. Zamiast się... Breakney, ja nie chcę teraz żadną Breakney. O, Shelly. No i może ja zmarnuję dwa te gumy kulki, no i trafiłem się na tę maszynę. I tu tam distraktuje. Zaraz będzie winda. Dobra, jesteśmy. To jest dusza. Na pewno sobie moim... Ale Poppy jeszcze idzie. Idź stąd. Pipy zaraz hipnie. Nie, to! To moja maszyna! Ta Jatta jest chyba nienormalna. Aha. No ta Jatta kradnie maszyny! Czekaj. Gdzie jest Twisted Brusza? Dawaj mi. Dawaj mi Twisted Bruszę. Jezu, mają no ta Jatta jest O Jezu, ta Jatta jest głupia. Bo ona mi ukradła maszynę. Po prostu ta Jatta... Ale po prostu ta Jatta to jest... Po prostu wchodzi do siebie, no i kradnie maszyny. <laughs> Zgłoś to. Trzeba zmarnować kabel. No, mam 4 gumy kulki. Coś się należy. A ta Jatta wędruje jak do siebie. Dobra, ale nie będę ją driftować, bo ona nam daje czekoladki. Ta Jatta wygląda, jak idzie do siebie, no i kolejny mail. My Little Poppy. Ile mamy tych mailów do trafienia? Dobra, mój research. Nie na... Ej no Fen! Daj mi maszynę naprawić. Mam kable, mogę? Mam kable. Dobra, zaraz będzie winda, wiem. Dobra. Jezu, kocham to. Kabel? Jezu, jak ja biegam szybko. O, no i sama przy tym życie straciła. O! Pudełko czekolady. Wezmę. No, głupia jest ta frater. No i ta będzie maszyny. Dobra, mamy nasz halloweenowe piękne piętro. O, to ładna muzyczka. <laughs> No i pum! Naprawiamy szybko maszynę. Nie idź tutaj!
Dobra, dobra. Poczekamy, aż wszyscy zrobią machine. Witamy na 11 pinch. GGXD nam się trafiła. GGXD, GGXD, GG, GGXD. Dobra, nic. Dobra, zobaczymy, aż wszyscy zrobią maszyny. No, czy my damy radę, czy nie. Oba mainy, matko jedyna. Ale i tak potrzebuję researchu na Shelly, bo ona mi się bardzo podoba. Gorby jeszcze jest, ale mam już skończone na niego research. Co mi się pojawia Gorby? Chcę Shelly. Bardzo się śmiejesz? Ała, to bardzo boli. Chodź. Ale i tak kocham się. O Jezu, tam była kapsułka. Nie, to nie jest kapsuła. Jezu, ja chcę research. Nie mam wystarczająco. Dash! Bardzo kocham to. Dobra, ile ja dostałem researchu? Poczekać. Wait. Wiele zostało, ale muszę już kończyć, bo muszę uzbierać na Shelly. Ale że jak wam się podobało, no to zostawcie, albo może zostawcie 20 wyświetleń, no to ja nagrywam kolejny filmik z Dandy's World albo z Dandy's World.